Shalom i dzień dobry. Chciałbym rozpocząć serię krótkich nagranych wykładów, które mają jako cel, żeby zapoznać Was z różnymi postaciami, z różnymi osobowościami Talmudu, również te bardziej znane i również te mniej znane. I chcę rozpocząć z jednego z Amoraitów Talmudu, który nie był taki znany, nie pokazuje się w wielu opowieściach, które są znane, ale jednak od którego uczymy się bardzo ważne przesłania. Mówię o człowieka, który się nazywał Abba. Talmud go nazywa Abba, być może to nie było jego imię, to jest może, być może to jest po prostu tylko tytuł szacunku Abba, bo Abba oznacza oczywiście tata po aramejsku, ale nie musi być imię, może być również tytuł. Abba był Amoraitą. Amoraici to znaczy od zakończeniu Miszny przez Rabbi Jehuda Hanasi w Izraelu pod koniec II wieku. Po zakończeniu Miszny to wszyscy rabini po tym wydarzeniu zajmowali się wytłumaczeniem Miszny, co tam stoi. I to więc ery gregoriańskiej trzeciego wieku, czwartego wieku i nawet piątego wieku, te trzy wieki, 300 lat mniej więcej, jest erą Amoraitów. No i jeden z Amoraitów w trzecim, czwartym wieku, dość wczesny Amoraita, był Abba. I Abba był studentem kilka różnych rabinów. Z jednej strony studentem Rav Jehuda w Babilonii. Rav Jehuda był bardzo szanowanym rabinem Babilonii. Z drugiej strony Abba był również studentem Rabbi Elazar i Reish Lakish, którzy byli w Izraelu, w Tiberiasie. No i tutaj powstało u Abba pewną sprzeczność. Bo z jednej strony wszyscy wiedzą, że Tora powinna być przekazywana w Izraelu. Stoi przecież ki micyjon tece Tora, z Cyjonu wyjdzie Tora, udwar Hashem Jerusalem i Słowo Bożego z Jerozolimy. Więc Tora jest ściśle związana z Erec Israel, z ziemią Izraela. Ponadto prawdziwa smicha, prawdziwa ordynacja rabinacka może być tylko wykonywana w Izraelu. Dlatego Talmud, na przykład Amoraici, którzy są w Izraelu, są tytułowani rabbi, a Amoraici, którzy są w Babilonii, są tytułowani tylko Rav. Rav to jest mniej To jest tytuł mniejszego szacunku niż rabbi. No i tutaj właśnie Abba był w tej sprzeczności, że kiedy on był w Babilonii, to jego nauczyciel był Rav Jehuda. Kiedy on był w Izraelu, jego nauczyciel był Rabbi Elazar. No i co zrobić? Jeden rabbi, drugi Rav. Jeden jest w Izraelu i jest wielkim, wielkim, wielkim rabinem, Amoraita. Drugi jest w Babilonii, również wielki rabin, również Amoraita. Abba miał to szczęście, albo był błogosławiony z tym, że on był bogaty, był bardzo bogaty biznesmenem i dlatego skoro miał biznes, to mógł jechać z Babilonii do Izraela, z Izraela do Babilonii często i uczyć się i u Rabi Jehuda w Babilonii, i u Rabi Elazar i Reish Lakish w Izraelu. Ale oczywiście u Abby się stworzyła ta sprzeczność, gdzie być na stale. I Abba chciał być w Izraelu, dlatego że przecież w Torze stoi, że jest micwa być w Izraelu. Z drugiej strony jego rabin Rav Jehuda w Babilonii był przeciw. Była większa ilość mędrców w III, IV wieku, była większa ilość mędrców w Babilonii niż w Izraelu. I dlatego Rav Jehuda miał tą bardzo kontrowersyjną opinię, że człowiek, który jest w Babilonii, jest mu zabronione wyjechać z Babilonii do Izraela, bo on opuszcza centrum studiowania Tory. No nie wszyscy się zgadzali z Rav Jehuda, nawet odwrotnie, większość się z nim nie zgadzało, ale on miał tą kontrowersyjną opinię, że ten, który jest w Babilonii, nie wolno mu wyjechać do Izraela, bo on opuszcza centrum Tory, jeśli wyjedzie z Babilonii. No to co zrobić? Abba, od niego uczymy się sposób albo przykład wielkiego szacunku wobec nauczycieli. Abba wiedział, że jego nauczyciel w Babilonii, Rav Jehuda, miał taką opinię. I on nie chciał zawstydzić swojego rabina w Babilonii z jednej strony, ale z drugiej strony on chciał się przeprowadzić do Izraela, dlatego że pomimo to, że być może miał Rav Jehuda w Babilonii rację, że centrum Tory było w Babilonii i przeprowadzenie się z Babilonii do Izraela niszczyło tego faktu, bo człowiek się oddala od centrum Tory, ale jednak Abba specyficznie, on przecież znalazł swoje miejsce w Izraelu, dlatego że studiował pod Rabbi Elazar i Reish Lakish w Babilonii i oni nie byli w żadnym sensie mniejszymi rabinami niż Rav Jehuda w Babilonii. Odwrotnie, chyba większymi rabinami, dlatego Abba specyficznie uważał, że on ten ewentualny zakaz wyjechania z Babilonii do Izraela, który głosił Rav Jehuda w Babilonii, to do niego się nie odnosi co najmniej, a być może się w ogóle nie odnosi do nikogo, ale do niego na pewno się nie odnosi. Ale z drugiej strony nie chce zawstydzić Rav Jehuda i dlatego Abba, kiedy był w Babilonii, Kiedy on już wiedział, że Rav Yehuda głosi taki zakaz, to Abba nie wchodził do Beit Midraszu, tylko się chował przy oknie. Beit Midrash, dom studiowania Tory, tam gdzie wykładał Rav Yehuda. Abba był przy oknie, żeby słuchać wykłady Rav Yehuda, ale żeby nie być w jego obecności, kiedy Rav Yehuda mówi, że jest zabronione wyjechać z Babilonii, żeby nikt nie mógł powiedzieć, aha, ty, Abba, słyszałeś to z ust twojego rabina Rav Yehuda, a jednak przekroczyłeś to, co on powiedział i wyjechałeś z Babilonii do Izraela. Rav Abba nie chciał zawstydzić swojego nauczyciela w Babilonii, ale z drugiej strony nie chciał zrobić kompromis z tym, co on wiedział jest prawdą, a mianowicie, że on powinien wyjechać z Babilonii i zrobić aliyah i mieszkać w Izraelu i tam studiować pod Rabbi Elazar i Reish Lakish, więc on to i zrobił, ale zrobił to bez zawstydzenia swojego rabina w Babilonii. I to my się od niego uczymy. My mamy dzisiaj podobną sytuację. My mamy dzisiaj sytuację tylko podobną, ale nie do końca podobną. Dzisiaj wszyscy się zgadzają, że centrum studiowania Tory jest w Izraelu. Największa ilość mędrców i najwięksi mędrcy są w Izraelu. To jest prawda, że do lat 1980 można było mówić, że nie, to jest w Nowym Jorku. W Nowym Jorku był wtedy od Rav Jakow Kamenecki, Rav Moshe Feinstein, Lubavitch Rebbe. Byli bardzo wielcy mędrcy w Nowym Jorku i można było powiedzieć, że słuchajcie, centrum studiowania Tory jest nadal w Nowym Jorku. Ale dzisiaj, już 30 lat po śmierci tych ludzi, albo 20 z hakiem lat, już nie można tak powiedzieć, dlatego że wszyscy wiedzą, że więksi mędrcy są mędrcy Jerozolimy i Bnei Braku niż mędrcy Nowego Jorku na przykład, albo Londynu. I dlatego już nie można nawet zużyć ten argument, który używał Rav Yehuda, że człowiek powinien być tam, gdzie jest centrum studiowania Tory, nawet jeśli to centrum nie jest w ziemi Izraela. Dzisiaj ten argument nie jest ważny więcej, ale nadal, kiedy człowiek robi, co powinien, a mianowicie się przeprowadza z Babilonii do Izraela, czyli się przeprowadza z diaspory do Izraela, wiedząc, że jednak pozostają ludzie też w diasporze i chcąc uniknąć ich jakoś obrażać, to człowiek musi znaleźć tą drogę, żeby zrobić aliję do Izraela, ale żeby też, kiedy ludzie go na pewno będą pytali, jego albo jej, no ale słuchaj, no ale co z ludźmi, których pozostawiasz w diasporze, on albo ona, który robi tą aliję, musi znaleźć tą drogę, żeby ten sposób, żeby nie obrażać, żeby nie poniżyć tych ludzi, którzy pozostają w diasporze. No i tutaj Oczywiście musi również, tak jak zrobił Abba, Abba przed tym, że wyjechał permanentnie, że wyjechał na stale z Babilonii do Izraela, najpierw pojechał do Izraela przez jakiś czas i znalazł sobie miejsce do studiowania pod Rabbi Elazar i Reish Lakish i tym samym zapewnił, że kiedy on zrobił w końcu tą aliję i przeprowadzi się na stale do Izraela, to on nie stracił w żadnym sensie możliwość studiowania Tory, tylko być może nawet polepszył tą swoją możliwość dla siebie, albo co najmniej nie pogorszył. I to też człowiek, który dzisiaj robi alija, powinien zapewnić. Aczkolwiek to już jest bardzo łatwe, łatwe do zapewnienia, dlatego że ilość wykładów Tory w Jerozolimie albo w ogóle w Izraelu jest ogromnie większa niż ilość wykładów Tory w diasporze. Więc to nie jest problem, ale to jest też coś, co człowiek musi zapamiętać. No i na końcu od Abba, o te opowieści, które Talmud nam opowiada o tego człowieku Abba, widzimy, że on właśnie zawsze dbał o honoru innych. Tak? Na przykład to, co już mówiliśmy, jak on dbał o honoru Rav Yehuda w Babilonii, żeby nikt nie mógł powiedzieć, że Rav Yehuda, ty miałeś studenta, który się nazywał Abba, ale on ciebie zostawił w Babilonii, pojechał do Izraela, dlatego że on tam uważa jest lepiej niż ty, niż u ciebie. Abba również dbał o honor biednych, bo on był bogaty, on dawał dużo cedaka, dużo pieniędzy do biednych, ale nie chciał, żeby im dawać do ręki. Nie chciał, żeby biedny musiał jakby otworzyć rękę i wziąć od niego i poczuć się poniżony tym samym. I dlatego Abba zaszył sobie specjalne ubrania, jakiś szarf, tam gdzie część jego pieniędzy, ten szarf był jakby na jego ramię i część pieniędzy wisiały w tym szarfie, ale tutaj na plecach. I dlatego mógł biedny człowiek przyjść do... I oczywiście Abba był na rynku i tak dalej, tam gdzie się handlowało. I wiedzieli, jakoś biedni wiedzieli, albo on może ogłosił kiedyś, że biedny człowiek może, wystarczy, żeby przyszedł i po prostu wziął sam pieniądze, które leżą, którzy wiszą albo leżą w jakiejś kieszeni w tym szarfie i z tyłu, czyli na plecach, czyli nie musi ten biedny człowiek prosić niego, nawet nie musi go zobaczyć w oczach, tylko po prostu przechodzi i bierze. I oczywiście wtedy, obawiając się złodziei, no to Abba jakoś stworzył sposób, w którym on dbał o tym, że złodzieje nie brali od niego pieniądze, że tylko biedni brali, ale biedni nie musieli go pytać, nie musieli go prosić, mogli po prostu brać. I I nie musieli nawet go zobaczyć w oczach i poczuć się poniżeni, tylko po prostu brali, a on zapewniał, że to tylko biedni brali, a nie złodzieje. Więc widzimy od Abba, że te przesłanie że człowiek musi robić to, co jest prawidłowe, ale musi tym samym dbać o honor tych ludzi, którym pomaga, albo w opowieściach o rabinów dbać o honor tych rabinów, którzy no w cudzysłowie, albo może nie do końca w cudzysłowie, nie do końca robią tego, co powinni, bo pozostają w diasporze. Czasami oczywiście z powodów sprawiedliwych, dlatego że te miejsca w diasporze by załamali się bez nich, wtedy oni są potrzebni tam. Ale jednak, co by nie robił Abba, to dbał, żeby nikt inny nie był nawet nie bezpośrednio poniżony przez jego czynu. I to jest coś, przesłanie dla nas wszystkich nawet dzisiaj. Pozdrowienia i shalom z Jerozolimy.